Cześć, to moja Honda, gorsza niż wygląda, bo o ile yy, wygląda bardzo ładnie, to mechanicznie trzeba nad nią trochę popracować. Rozrząd, skrzynia biegów i hamulce. Te tematy będą przyświecać nam w najbliższych odcinkach cyklu o Hondzie, a partnerem odcinków, serii odcinków będzie Hoffman Serwis z Rzeszowa, gdzie będziemy pracować przy tym samochodzie, aby nie tylko pięknie wyglądała, ale także jeździła. Startujemy! Partnerem cyklu jest Hoffman Serwis, specjalizujący się w naprawach układów wtryskowych, regeneracjach turbosprężarek i serwisie automatycznych skrzyń biegów. w w w kropka hoffman kropka auto kropka p l. Wracamy z jazdy próbnej. Paweł już mniej więcej zdiagnozował samochód. Pawle, czekam na werdykt.
To ja, myśl, ja myślę, że jeszcze do diagnozy chwilkę.
Złomować?
No, za ładny samochód, żeby go złomować. Natomiast em, moje przemyślenia nie do końca idą w kierunku uszkodzenia skrzyni. E, usterka, która występuje, występuje nie do końca za każdym razem, jeśli chodzi e, o sposób nawet przyspieszania. E, praktycznie przy takim łagodnej jeździe e, usterka prawie jest niewyczuwalna. Przy jeździe agresywnej mm, dopiero czuć szarpnięcia na wyższych biegach, jest to bardziej wyczuwalne. Troszkę zachowuje się jakby samo przeniesienie napędu, jakby yy, troszeczkę nie do końca yy, działa prawidłowo yy, sprzęgło hydrokinetyczne. Może już tam są yy, pewne zużycia. Yy, jeszcze się tak zastanawiam, yy, kiedy tu był w ogóle wymieniany olej w tej skrzyni. Może zwyczajnie on ma pogorszone właściwości hydrauliczne. To są na razie moje przemyślenia wstępne. Myślę, że warto zacząć od sprawdzenia oleju, od ściągnięcia też miski ze skrzyni.
Mhm.
Zaraz zobaczę, jak tam się do niej dostaniemy. Porozmawiam jeszcze z... A teraz będziemy mogli wyjechać tutaj raczej. Porozmawiam jeszcze z kolegą Grzegorzem, który będzie pracował przy tym samochodzie, jak on do tego tematu podejdzie
Mhm.
i będziemy ustalać, w którym kierunku zmierzać.
A jak ogólnie, Pawle, oceniasz stan samochodu?
Przyznam, że dawno nie jechałem takim samochodem. To jeszcze sobie przypominam troszkę młodsze lata na warsztacie. Jest bardzo wygodny, natomiast jeszcze nie poczułem zawieszenia. Mam wrażenie też, że, że tak jakby nie do końca są sprawne amortyzatory, ale to też się może okazać dopiero na warsztacie, jak sprawdzimy.
Jest też bicie na przednich tarczach, to jest ewidentnie wyczuwalne.
Czyli co, jeździ to auto jednak, to jak, no to jak jeździ, to myślę, że
Jeździ, tak,
Ja w ogóle <laughs> Piotra tutaj poprosiłem, bo to był kompletny przypadek.
spróbujemy uratować.
Byliśmy wczoraj na szkoleniu, a właściwie Piotr był u nas i dzisiaj jak się dowiedział, co my będziemy dziwnego tutaj wyrabiać przy, przy tym samochodzie, to powiedział, on musi, musi tutaj być, bo on lubi samochody z lat dziewięćdziesiątych.
No, dowiedziałem się, że będziemy wymieniać skrzynię biegów, która zresztą czeka, ale dzisiaj mówicie, że jeździliście autem, auto zmienia biegi, tylko szarpie. Spróbujemy w takim razie uratować tą skrzynię biegów, czyli najpierw ją, najpierw ją wyczyścimy, a potem dynamicznie wymienimy olej i zobaczymy, co się stanie.
Przyznam, że to jest czynność, generalnie często mógłbym proponować wymianę z płukanką, natomiast jak robimy to dla klienta, to czasem się muszę nad tym zastanowić trzy razy, bo klient zawsze potem powie, wymieniliście, teraz mi cieknie ze skrzyni, teraz coś się dzieje, cokolwiek by nie było, to po co robiliście tą płukankę?
Ryzyka nie mamy.
Tutaj mamy sprawę czystą, ponieważ w razie czego możemy wymienić skrzynię, na to się Janek zgodził, natomiast yy, ta usterka jest według mnie zbyt mała, zbyt małe jest to szarpanie, żeby od razu iść w kierunku podmiany skrzyni, która nie jest nowa, jest też używana. Więc to jest taki minus, nie wiem jak, co ty o tym sądzisz tak technicznie.
Przede wszystkim przebieg mamy na liczniku ponad czterysta tysięcy kilometrów. To jest dużo jak na skrzynię biegów automatyczną, co by nie mówić. Nie mamy ryzyka, bo, mówi, bo mamy następną skrzynię biegów, która miała być wymieniana, z tą mieliśmy nic w ogóle nie robić. Tak więc jestem w ogóle bardzo ciekaw, bo mówię, tak jak, tak jak było powiedziane, że może nie zawsze klientowi przy przebiegu czterysta tysięcy kilometrów, przy takich tam powiedzmy prawie awaryjnych historiach, że, sam, że skrzynia dosyć już mocno szarpie, proponujemy klientowi tylko i wyłącznie czyszczenie i wymianę oleju, bo może się to nie skończyć dobrze, ale to jest bardzo dobry przypadek, jak się, jak się skończy niedobrze czyszczenie i płukanie, o czym oczywiście Wam powiemy, no to tam czeka skrzynia biegów przygotowana do przełożenia, będziemy przekładać. Ja jestem prawie przekonany, że ona będzie pracować po czyszczeniu i po wymianie oliwy.
No to działamy. Grzegorz, zaczynaj!
I ja naprawdę tak mówię, to naprawdę zadziała. czterysta tysięcy to jest dużo, ale to jeszcze, to jeszcze nie szrot.
Dla mnie to też będzie duży test, bo tak jak powiedziałem wcześniej, nie mogę testów robić na klientach. A tutaj mamy taką, takie działanie
Laboratoryjne po prostu zajęcie.
Szarpania w skrzyniach to są najczęściej problemy z nieutrzymywaniem ciśnienia wewnątrz układu.
laboratoryjne, tak.
Czyli, no bo automatyczna skrzynia biegów hydrauliczna pracuje w ten sposób, że przekładnie planetarnej trzeba pozapinać pewne stopnie swobody. I szarpanie przy, przełoże, przy przekładaniu biegów z jednego na drugi, czyli przy zmianie jednego stopnia swobody na drugi przy przekładni planetarnej, jest realizowane hamulcami. I te hamulce są sterowane siłownikami hydraulicznymi.
Siłownik hydrauliczny dostaje ciśnienie z magistrali ze skrzyni biegów, który jest sterowany w płycie sterującej zaworami. A więc albo zawory są brudne, albo pompa, która podaje ciśnienie, nie daje właściwego ciśnienia, albo elementy wykonawcze, siłowniki, które ściskają hamulce, czy sprzęgła, różnie to się nazywa, nie mają już, tak powiem, siły, bo puszczają ciśnienie na boki. To są różne powody. W tym przypadku, jeżeli to jest spowodowane zanieczyszczeniami, czyli ten przepływ ciśnień wewnątrz skrzyni biegów jest spowodowany tym, że mamy brudy w skrzyni biegów, to tym środkiem, który pokazywaliśmy, te brudy usuniemy. I jeżeli to było spowodowane tylko i wyłącznie zanieczyszczeniami w skrzyni biegów, to ta skrzynia zacznie biegi zmieniać dużo lepiej. Jeżeli szarpanie tej skrzyni biegów jest spowodowane tym, że skrzynia już nie potrafi utrzymać właściwego ciśnienia, bo jest zużyta, bo są zużyte siłowniki, bo jest zużyta pompa, bo są różne, może uciekać ciśnienie, mówiąc krótko, w różnych miejscach, no to niestety wymiana oleju z czyszczeniem nie da efektu. Będzie dokładnie tak samo przed jak i po. Zobaczymy, co się stanie. Jeżeli gorzej być się raczej nie powinno po czyszczeniu, ponieważ usunięcie brudu raczej nigdy nie szkodzi.
A może być gorzej?
Raczej trudno sobie wyobrazić, żeby zanieczyszczenie usunięte ze sterowania hydraulicznego skrzyni hydrokinetycznej spowodowało to, że będzie jeszcze gorzej.
Ja bym, ja bym dodał tutaj, że mogą powstać na przykład wycieki, ponieważ środek czyszczący jest środkiem penetrującym, zgadza się?
No dobrze, tylko że to, są, to jest samochód z lat dziewięćdziesiątych i one z reguły, że powiem, wszystkie uszczelniacze, elastomery były już przygotowane, że tak powiem, pod ciężkie warunki eksploatacji, pod wszystkie już rodzaje olejów bazowych, różnych rzeczy.
Ale te wycieki, ja biorę pod uwagę przebieg duży i
Raczej, jeżeli nie cieknie teraz, to po samej płukance też cieknąć nie powinno. Zresztą będziemy mieli doskonały test. Zaraz obejrzymy skrzynię, jak dokładnie spod spodu wygląda.
no to też to będzie dla mnie dobre.
Jeżeli będziemy widzieli, że cieknie, to później też sprawdzimy, czy cieknie, a jeżeli nie cieknie, to potem będziemy obserwowali, czy cieknie. Wszystko będzie widać. Super test w ogóle.
Nie wiem, czy to słyszycie, co ja tutaj słyszę. To będzie, to jest jeszcze taki luz na przegubach, na przeniesieniu napędu, że pewne elementy nie tylko są w skrzyni biegów, ale już samo przeniesienie na koło, o to wszystko tutaj, patrzcie się, jak ja trzymam tutaj równo, a to jest luz na przegubie zewnętrznym.
No tak, przegub jest. To już przegub.
A jeszcze zobaczę drugi przegub, czy jest większy, czy mniejszy. No, bo są mniej więcej podobny, podobny luz, więc to też generuje taką usterkę, którą żeśmy usłyszeli przy niższych biegach, przy, e, przy niedużym, niedużych naprężeniach, a zmianie biegów to się pokazało na skrzyżowaniu e, jednym i to nie jest związane już bezpośrednio ze skrzynią. Tak delikatnie ściągnąłem kroplę na palec. Widać, że olej jest przeźroczysty, ten co nam się zlewa. No to już mamy informację, że ten olej gdzieś prawdopodobnie ktoś wymieniał, bo przy czterystu tysiącach jest to niemożliwe. Aby zrobić wymianę dynamiczną, To włączamy się pomiędzy skrzynię, a w tym przypadku pomiędzy chłodniczkę oleju.
Żeby wyglądał tak dobrze.
Tam w układzie ona jest. Grzegorz już wszystko podłączył.
Wymieniamy, wymieniamy olej jedyną moim zdaniem słuszną metodą w hydrokinetycznej skrzyni biegów, bo hydrokinetyczna skrzynia biegów to jest taki układ mechaniczny, gdzie po odkręceniu korka, bo niektórzy mówią, że można przecież statycznie wymienić olej, tak w silniku odkręcić korek, olej zleci, dolewamy, nalewamy nowy i tak dalej. Tylko że w silniku odkręcając korek miski olejowej spuszczamy dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent oleju z układu. Tylko niewielki procent oleju zostaje w układzie, w pompie, w przewodach i tam skąd nie chce, że tak powiem, wylecieć, bo go nie jesteśmy w stanie wyjąć. Natomiast w hydrokinetycznej skrzyni biegów po odkręceniu korka spuszczamy ze skrzyni biegów, to zależy od konstrukcji, powiedzmy od trzydziestu do sześćdziesięciu procent objętości oliwy. Cała reszta oleju zostaje wewnątrz układu, najwięcej w, w, w sprzęgle hydrokinetycznym, który jest największy objętościowo i najwięcej oleju tam zostaje, ale w całym, całym układzie później, we wszystkich pompach, przewodach, zaworach, filtrach, wszędzie olej zostaje i nie jesteśmy go w stanie usunąć. Jedyna metoda na usunięcie całości oleju z samochodu to jest przepłukanie go dynamicznie, czyli jednym przewodem olej jest podawany do układu, świeży, nowy, a drugim przewodem ze skrzyni biegów olej powraca do maszyny. Maszyna ma dwa zbiorniki, na olej nowy i na olej zużyty. Możemy obserwować ciśnienia na obu pompach, czyli i na, i na obwodzie zużytego oleju, i na obwodzie nowego oleju. Możemy, zaraz odpalimy maszynę, będziemy widzieli, możemy podglądać barwę jednego i drugiego oleju, który jest wtłaczany do skrzyni biegów i który wraca ze skrzyni biegów.
A ja, ja tutaj wtrą...
Maszyna automatycznie reguluje ciśnienia, zaraz zobaczycie, fantastycznie to się robi.
Ja tutaj wtrącę jeszcze, bo tam ktoś może powiedzieć, że o tej dynamicznej, że no przecież yy, w hydrokinetykach niektórych możemy spuścić olej.
W niektórych.
I to jest fakt, że w ciężarówkach, w maszynach rolniczych, w takich ciężkich sprzętach,
W starych skrzyniach Mercedesa, ale w starych.
nawet w nowych ponoć niektórych, ja tam nie robię aż tak systematycznie, ale w części Mercedesów jest korek do spuszczania, jednak nie oczyścimy do końca ze szlamu.
No i w ten sposób, to po pierwsze, w ten sposób usuniemy, usuniemy około osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent oleju ze skrzyni biegów, czyli więcej niż przy zwykłej statycznej wymianie, ale wszelkie zanieczyszczenia, które zostały w układzie, nie jesteśmy w stanie ich usunąć. A maszyna, po pierwsze, przepłukując dynamicznie olej stary z nowym, po pierwsze w ten sposób usuwa brudy, a po drugie w ogóle maszyna ma możliwość dodania środka czyszczącego, co w ogóle zrobimy.
Będziesz uruchamiał, tak?
Nalaliśmy do maszyny środek czyszczący i zaraz uruchomimy procedurę czyszczenia skrzyni biegów.
O tutaj.
Zobaczycie, jak, jak przebiega procedura, bo jest dosyć skomplikowana. Należałoby wsiąść do samochodu i włączyć wszystkie biegi, żeby uruchomić wszystkie zawory i, że tak powiem, puścić olej w, w całym układzie.
Możesz go dawać.
W tym celu, żeby ten środek czyszczący zmieszany ze tym olejem, który w skrzyni biegów, wypłukał nam wszystkie brudy, które w skrzyni biegów są i usunął do zbiornika ze zużytym olejem.
Ten kij to jest moje rozwiązanie, ponieważ no niestety siłowniki też są do wymiany.
Rozpoczynamy już tą procedurę. Ja uruchomię samochód.
Ty mi mów włączyć, czy na razie nic jeszcze?
Procedura czyszcząca w tym momencie polega na tym. Maszyna podała środek czyszczący do układu i teraz w ciągu dziesięciu do piętnastu minut trwa procedura czyszczenia i powinniśmy wsiąść do samochodu, operator powinien wsiąść do auta i uruchomić, i uruchomić wszystkie biegi, czyli włączyć każdy możliwy bieg podczas pracy.
Działaj to. A, okej. Okay. Sprawdź, czy mogę.
Tak więc trzeba sprawdzić, czy jest bezpiecznie samochód zamontowany na podnośniku, czy wszystkie koła mamy, że tak powiem, w powietrzu. Mieszamy lewarem.
Kiedy próbujemy tutaj zasymulować mu jazdę, samochód na początku zbierał się do około tysiąca pięciuset obrotów i falował. Po prostu on wiedział, że tylne kółka się nie kręcą, a kręcą się tylko przednie. No i trzeba było zasymulować mu jazdę, więc kolega Piotr i trochę Jan kręcili kółkami. No i zasymulowaliśmy, że ten samochód jest w trybie jazdy i teraz już normalnie się zachowuje, to znaczy na podnośniku, ale tak jakbym jechał. Teraz Grzegorz spuszcza olej, bo podjęliśmy taką decyzję, żeby jednak zobaczyć, co tam jest pod miską. Spuścimy olej ten, który się znajduje w misce olejowej. Odkręcimy, on jest teraz już w popłukance. Generalnie moglibyśmy wymienić ten olej, ale to jest taka decyzja wspólną, bo badamy tutaj, co się dzieje. Ściągniemy miskę i po jej ściągnięciu zobaczymy, jak wygląda kwestia wnętrza, jak kwestia filtra olejowego,
Ewentualnie osadów, opiłków i różnych rzeczy.
osadów, czy coś tam jeszcze zobaczymy na dnie, co się tam tutaj pokaże. Możesz spuszczać spokojnie, a my się odsuniemy, bo może tu chlapać, bo może być rozbrysk. Grzegorz w tej chwili wykonuje taką czynność, spuszczając do... O właśnie, to jest taki ruch, co mógł chlapnąć.
Ładny olej. Ktoś wymieniał.
Tak, olej, olej musiał być gdzieś tutaj wymieniany w historii niedawnej samochodu. Spuszcza do naczynia osobnego, bo potem będziemy, e, to tak mówiąc, próbowali oszukać maszynę, ponieważ ona waży.
Maszyna musi wiedzieć, ile oleju tak było w układzie kompletnie. Tak więc naprawdę, tak naprawdę można uzupełnić ten zużyty olej do maszyny, żeby maszyna zważyła ten olej, zmierzyła, ile go jest, żeby wiedziała, że tak powiem, ile oleju z, ze skrzyni już zostało usunięte, ile trzeba uzupełnić, ile trzeba wymienić i wypłukać.
Tak, więc my to stąd nie spuszczamy prosto do odsysacza, tylko do tej bańki.
Trzy litry, zobaczcie, w tym momencie spuszczone. I się kończy. I to jest całość, i to jest całość oleju, który da się wymienić metodą tak zwaną statyczną. Statyczna metoda polega właśnie na tym, co zrobiliśmy w tym momencie, czyli odkręcamy korek i, i że tak powiem, wyrzucamy olej, który da się spuścić mechanicznie, grawitacyjnie ze skrzyni biegów.
I teraz będzie się po...
I to jest wszystko. Natomiast drugie tyle oleju albo, dru-, albo więcej niż drugie tyle oleju w skrzyni zostało.
I teraz po prostu jak my wpuścimy mu, wpuścilibyśmy nowy olej, on się wymiesza ze starym i praktycznie Wymiana nie będzie skuteczna. A powiedz mi, a jak na przykład w tym przypadku, tutaj był powiedzmy, że olej mineralny, bo wcześniej był proponowany któryś z Dexronów, tak?
Na przykład, jeżeli był stosowany mineralny olej ze skrzyni biegów, a jest dopuszczony teoretycznie w specyfikacji, bo specyfikacja wymaga, o, trzeba by sprawdzić dokładnie, ale prawdopodobnie w specyfikacji Dexron trzy.
A my będziemy...
Oleje Dexron trzy mogą być olejami normalnie mineralnymi. Zastosujemy dzisiaj bardziej zaawansowany środek tej skrzyni biegów, który spełnia specyfikację Dexron trzy, ale jest środkiem syntetycznym.
I te oleje się mieszają. Ten stary olej, powiedzmy, który był zalany dziesięć lat temu, może mniej, to nie ma znaczenia, ale jest starej generacji, zalewamy mu teraz ten y, współczesny.
Tak. Mhm.
Jak wygląda kwestia mieszalności? Jakie...
Jeżeli, bardzo prosto, jeżeli olej, który był stosowany, spełniał pewną specyfikację, to musimy dolać oleju, który spełnia tą samą specyfikację. Czyli jeżeli dolewamy olej, który spełnia specyfikację Dexron trzy do oleju Dexron trzy, to się muszą z sobą oleje zmieszać i, na, i na to daje gwarancję, że tak powiem, ten, który opracował tą specyfikację olejową, czyli General Motors.
Czyli nawet jak wlejemy mu olej teraz o właściwościach syntetycznych, to on, on ma możliwość zmieszania.
Do mineralnego, to one się muszą zmieszać, tak.
Czyli przynajmniej wiemy jedno, że jak ktoś wykona tą wymianę statyczną, to nie spowoduje to uszkodzenia skrzyni.
Uszkodzenia jakiegokolwiek, nie.
Jest magnes na korku, tak jak w tradycyjnej skrzyni.
No dobra. Namielone trochę?
I jest troszeczkę namielone.
A.
Jest, o, ta maź.
Metaliczna.
Pokażmy tą maść, czekajcie.
O, tak to mniej więcej wyglądać.
I jeż, jeża pokaż do kamery.
I ten jeżyk, a ten jeżyk, on się tutaj osadził na śrubie magnetycznej. I to są już metale
To jest opiłek metali żelaznych, czyli ferromagnetycznych.
tych magnetycznych, tak.
Te, które się przyciągną do magnesu.
Dokładnie.
Aluminium zmielone w skrzyni biegów nie przyciągnie się niestety do korka.
I tu jest, i tu jest właśnie pokazana ta maź, która jest lepiej oczyszczana podczas wymiany dynamicznej.
Tak jest. Podczas dynamicznej wymiany oleju...
Generalnie, generalnie praktycznie yy, my mamy taką zasadę, że przed wymianą spuszczamy ten olej, demontujemy miskę, wymieniamy układ filtracyjny, jeśli jest wymienny w danym samochodzie i dopiero potem przechodzimy do yy, wymiany dynamicznej.
Wy...
Tu oczywiście pracujemy w formie testowej, więc yy, robimy to w różnych kolejnościach, ale tylko dlatego, żeby właśnie pokazywać wszelkiego rodzaju tego typu działania, błędy.
Zresztą właściciel jest ciekawy, co jest w środku skrzyni biegów. Zobaczymy zaraz. No pięknie jest. Nie ma dużo brudów. Jest bardzo dobrze.
No.
To jest, to jest praktycznie nic.
Prawie, praktycznie czysta skrzynia.
Tak. To, co jest na tym korku, to jest dość takie typowe, to czy niezależnie, czy to jest skrzynia
No ee, dobra, skrzynia, dobrą skrzynię chcieli wyrzucić. Uuu.
automatyczna, czy, czy manualna, to jest taki miał i to po prostu pozostaje z elementów, które trą o siebie, z, jak nie, nie uważam to za jakiś problem.
Dobra, czy co, czy filtr kurna dzisiaj się da ten? Dostać, czy nie?
Gorzej by było, jakby te elementy były większe, twarde, które byłyby tu wyczuwalne ewidentnie.
No dobrze, mamy filtr, który jakiś czas zamontowany w skrzyni biegów jest. Generalnie jest czysto w skrzyni biegów, ale zobaczcie, jeżeli po filtrze pociągniemy sobie o, to tyle brudu cały czas na tych elementach zostaje. Tak więc dynamiczna wymiana z płukaniem jest dużo lepsza, niż byśmy tego zrobili, niż byśmy to robili bez.
Wpinamy się w układ, na przykład w układ chłodzenia. Maszyna ma oczywiście swoją pompę, niezależnie od tego silnik jest uruchomiony, a skrzynia jest wprowadzana na różne biegi w trakcie pracy i obserwujemy cały proces na tych menzurkach. Jak oczywiście na obu menzurkach olej jest tej, tego samego koloru, to w tym momencie możemy przerwać proces. Wiemy, że olej jest czysty i wymiana nam się oczywiście udała. Wartość oleju jest ustalana na podstawie bazy, przynajmniej nasza maszyna jest zautomatyzowana, jest ustalana na podstawie bazy albo na podstawie skatalogowania. My sobie wtedy bazę ustalamy, wpisujemy, kiedy ma być proces przerwany i też ręcznie możemy potem dodać tą wartość dodatkową, jeśli widzimy, że ta kolorystyka jeszcze nie jest wystarczająca, że musimy jeszcze dodać troszeczkę oleju. Oczywiście na końcu jest kontrola stanu w skrzyni. Jesteśmy już po wymianie oleju.
Wiele ludzi boi się wymieniać w starych automatach oleju. Tutaj myślę, że tym dzisiejszym odcinkiem zadamy kłam temu. Yy, skrzynia pracuje bardzo dobrze.
Mamy teraz już ostatni bieg. Praktycznie prawie nie czułem zmian. Wydaje mi się, że jest różnica, jest taka większa płynność yy, przy zmianie, ale to jest normalne, to jest naturalne. Olej nabrał, yy, olej nabrał, olej nowy ma po prostu yy, nowe, pełne właściwości hydrauliczne, bo olej oprócz właściwości smarnych, które też ma, ma po prostu właściwości hydrauliczne. I, i, i to w skrzyni automatycznej ma bardzo duży i konkretny wpływ. Spróbuję bardzo mocno przyspieszyć.
W tym momencie przyspieszyliśmy, no teraz więcej nie mogę, bo przekroczylibyśmy prędkość, więc już odpuściłem, ale praktycznie mm, zmiany biegów nastąpiły, no to jest tradycyjna skrzynia y, hydrauliczna, więc, y, więc y,
Tutaj nie ma jakiejś rewelacji, ale jest naprawdę bardzo ładnie.
praktycznie nie poczuliśmy żadnych, żadnych szarpnięć przy zmianie biegów.
Tak, tak, tak. Także podsumowując, panie i panowie, nie bójmy się wymiany, dynamicznej wymiany oleju w skrzyni biegów. Ja to przetestowałem na swojej ukochanej Hondzie. Fakt, miałem w zapasie drugą, ale nie użyliśmy jej.
Natomiast jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, jeśli mamy usterkę i przyjeżdżamy do, oczywiście mówię w imieniu klienta, przyjeżdżacie czy przyjeżdżamy do, do serwisu, proszę mi, mi wymienić olej. A nic się nie dzieje ze skrzynią, a jednak się dzieje, coś tam się, coś się, coś tam chrupocze, coś tam przeciąga biegi, no to jednak się dzieje i wtedy niekoniecznie wymiana oleju pomoże. No trzeba to przekazać mechanikowi, bo mechanik nie jest cudotwórcą, a wymiana oleju to nie jest tak, że ona wpłynie na pogorszenie, ale olej, który ma właściwości czyszczące, który ma nowe wszelkie właściwości, on może po prostu przyspieszyć usterkę, która i tak powstanie za trzy miesiące, to ta usterka po prostu powstanie wcześniej, bo wcześniej się uwidoczni przy nowym oleju.
Dokładnie.
To tak w skrócie.
Ale nie taki diabeł straszny, jak go malują. Ja tutaj dziękuję, Pawle, za dużo pracy i siłę fachową i wiedzę, którą się podzieliłeś z nami.
Dziękuję bardzo.